Siemanko, na kanale Bloodiz TV po dłuższej przerwie wracamy do nagrywania prawdziwego życia, więc do oglądania. Zostawcie suba i like. Idziemy już do pracy, to już jest trzeci odcinek z prawdziwego życia z beamngdrive. Parkujemy już. Idziemy już. Otwarte drzwi. Nie wiem dlaczego. Że szef zapomniał zamknąć coś. Idziemy już na miasto. Czekamy na zamówienie. Znaczy zlecenie. Ha, ha, ha. A ten co robi? Po co on robi? Na trawę, pole kogoś. Co? Co jest? Na stop hama będzie. Potrąbiłem na niego. Co za typ? Boże, nie wiem. Prawie z chipsach wygrał. O zlecenie. Zawracamy, bo jest w inną stronę. To chyba tutaj. Jakiś korek. Odpalę światło. No mogę wyprzedzić to, trudno. Dobra, chyba Mercedes jakiś. Co, dziura? Dziura czy coś? Nie wiem. Wsiadamy? A jest dziura. Ale jak? Lampa, zderzak i opona poszło. Polskie dziury. Hi, hi. Dobra, rozkładamy maszynę, lawetę. Dobra, cofamy lawetą. O, ciekawe, czy ten Mercedes pojedzie w ogóle na lawetę. Raczej tak. Wsiadamy do niego. O, idzie coś, idzie. O, git. Drzwi przymknę? O, idealnie. Co trąbisz, nie widzisz, że laweta? Ale mnie tacy ludzie denerwują. No i elegancko. Wyłączymy światło, wyłączymy silnik i I chowamy silnik. Bo, znaczy lawetę schowamy. Złożymy. O. Zawracamy i będziemy jechać w stronę bazy po kolejne zamówienia. O, szef dzwoni, ciekawie co chce. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem żoną szefa. Szef poprosił, bo ogólnie chcemy założyć nowy biznes, w którym będziemy sprzedawać samochody. Na przykład będziemy sprzedawać, kupować lekko uszkodzone albo dobre, w stanie idealnym, w stanie tanim. I czy byś mógł podjechać dzisiaj po BMW M3, tam koło parkingu, gdzie mieszkaliśmy kiedyś? I taka prośba, w którym będziesz mógł zarobić nawet 1000 zł. Kupiliśmy takie fajne autko też, ale jest 400 km od nas. I czy byś mógł podjechać czy jutro, czy za niedługo po nie?
Nie no, oczywiście, teraz właśnie podjeżdżam pod warsztat i mogę podjechać. A wracając do tego dłuższego zamówienia, to mogę jeszcze dzisiaj wyjechać dla państwa.
Oczywiście, dziękuję z góry. I jeszcze jakby pan już przyjechał do warsztatu z tym BMW, to prosiłbym nie zdejmować ją z lawety. Zaparkować tam koło budynku, no może z tyłu, żeby nie widzieli, bo może ktoś jeszcze ukraść, bo taka dzielnica, wiesz.
Okej, dobrze, to do widzenia. Ciekawe. Próbujemy, zrobimy nawet, jak pani mówiła, 1000 złotych, więc czemu by nie. W tym czasie, jak rozmawiałem, to już wjeżdżam z Mercedesem z lawety i będziemy jechać po to BMW. Dobra, idziemy już. To jest nawet blisko, więc za niedługo będziemy. Jestem ciekawy, jaki biznes, jakie BMW. Może się tam przyjadę na miejscu, może szef nie zauważy. Hehe, ale zakręt, o Boże, muszysz. Ups, pod prąd jadę. O, idealnie.
Dobra, stoi jakiś BMW. Jest. Ciekawe jak... O, jakieś czarne. Ale wygląda. Ło. Ale piękna. Boże. Bo zakochałem się już. Idziemy do niej. Ale ładna. Mówię, no muszę się przyjechać. Ło, boska. Nie, niesamowite. Ale środek. N3. Światło zaświecimy. Ło, nie. Boskie, jak brzmi. Nie. Boże, nie. Miód dla uszów. Możesz, mam nadzieję, że szef nie zauważy. Boskie auto. Dobra, najpierw rozłożymy lawetę i zaraz się przejedziemy. Może podriftujemy, włączymy trakcję czy coś. He, he, he. Dobra, idziemy do niej. M3 znaczek. Jak tu się otwiera bagażnik? O, ale małe, co BMW. O, włączamy trakcję. Jest włączono. Drzwi. Dobra, idziemy. Jak to brzmi? <laughs> Nie. Wow. Pod zakaz, ale nie... O, nie wyszło. Pod zakaz, ale nikt nie zauważy. <laughs> Jak to chodzi? Nie no, piękne. Nie. To nawet wyszło. Pierwsza zdriftuję. Ło, boskie auto. Dobra, tyle, bo jeszcze szef zauważy. Wjeżdżamy na lawetę. Może odkupię od niego auto. No, z 5000 na koncie to na pewno. Włączamy trakcję, komfort, żeby nic nie było. I wjeżdżamy na lawetę.
Tak jak żona szefa mówiła, cofamy do tyłu, za budynek, żeby nie zahaczyć, bo byłby przypał. I nie zdejmujemy tego auta z lawety, bo też żona nie chciała. Idealnie. Ciąg dalszy nastąpi w kolejnym odcinku.